Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się techniką wizualizacji Twojego wymarzonego domu. Wykonuj ją przez 28 dni lub do momentu odczucia naturalności Twojego pragnienia tuż przed zaśnięciem. Przyjmij wygodną pozycję. Połóż się, rozluźnij. Zrób cokolwiek, aby było Ci jak najwygodniej. Skup się na swoim oddechu. Zauważ, jak Twoja klatka piersiowa się unosi i zobacz, jak swobodnie opada. Zauważ swoje serce. Zobacz, jak z całego Twojego ciała uchodzi napięcie i poczuj relaks, rozluźnienie. Ta chwila jest tylko i wyłącznie dla Ciebie. Możesz wyobrazić sobie, jak siedzisz nad morzem i wpatrujesz się w głęboki ocean, a szum fal relaksuje Cię coraz bardziej i bardziej. Zanurz się w swoim własnym wnętrzu. Zauważ, że granice między Twoim ciałem a łóżkiem znikają i stajesz się czystą świadomością. Dam Ci teraz małą wskazówkę. Staraj się widzieć wszystko z pozycji pierwszej osoby jako Ty, a nie z punktu roli obserwatora. Zadam Ci teraz kilka pytań, a Ty pozwól swojej wyobraźni działać. A więc, gdzie chcesz, żeby znajdował się Twój wymarzony dom? Czy jest on bliżej natury? A może wręcz przeciwnie, w większym mieście? Postaraj się poczuć i zobaczyć otoczenie, może przyrodę, która jest wokół. Co znajduje się dookoła.
Z kim chcesz tam przebywać? Czy ktoś jest z tobą? Czy słyszysz jakieś dźwięki? Teraz zobacz, jak trzymasz w dłoni klucze do twojego domu. Poczuj ich ciężkość. Zauważ, jak podchodzisz do drzwi i przekręcasz kluczyk. Usłysz ten dźwięk. Co widzisz, gdy drzwi zostają otwarte? Na co pierwsze zwracasz uwagę? Jak chcesz, żeby wyglądała Twoja kuchnia? Dotknij blatu, przesuń krzesła, podejdź do okna i zobacz, co widzisz za oknem. Teraz w tym miejscu zostawiam Cię na chwilkę, abyś mógł, mogła urządzić swoje mieszkanie jak tylko chcesz. I pamiętaj, tutaj nie ma ograniczeń. Twórz i mebluj, jak Ci się podoba. To przecież Twój dom. Już go masz. Zostało tylko dopieścić parę szczegółów. Poczuj się jak architekt Twojej rzeczywistości.
A teraz zauważ, jak po całym dniu, gdy wszystko jest tak, jak ty chcesz, bierzesz prysznic lub kąpiel w swojej łazience. Poczuj wodę na twoim ciele. Zobacz, jak spływa po twojej skórze. I zauważ swój uśmiech i zadowolenie na swojej twarzy. A teraz, będąc zrelaksowanym po całym dniu, udaj się w kierunku sypialni i połóż się w swoim wielkim, wygodnym łóżku. Poczuj miękkość poduszek i zapach świeżo wypranej pościeli. I wyobraź sobie, jak zasypiasz w swoim nowym miejscu, w swoim cudownym mieszkaniu. A na końcu powtarzaj za mną. Zasługuję na wszystko, co najlepsze w życiu. Zasługuję na wszystko, co najlepsze w życiu. Zasługuję na wszystko, co najlepsze w życiu. Czuję się bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie.
Pozwalam tej manifestacji przejawić się w moim życiu. Pozwalam tej manifestacji przejawić się w moim życiu. Pozwalam tej manifestacji przejawić się w moim życiu. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I poczuj ogromną wdzięczność, która promieniuje z całego Twojego ciała na świat zewnętrzny. Poczuj ulgę, że Twoje marzenie się spełniło i pojawiło się w najmniej oczekiwanym momencie Twojego pięknego życia. Wizualizacja dobiegła końca. Dziękuję, że jesteś.